Serwusik! Będziemy sobie pykać teraz w nową gierkę. Nowa seria, nowe ja. Mamy tutaj teraz edycję Metro Redux, gdzie ta edycja zawiera pierwszą część Metro 2033 i Metro Last Light, drugą część. Pogramy sobie <laughs> w oczywiście pierwszą część. Metro, zajebisty FPS, w sumie sami zobaczycie. Bardzo mi się podobało. Chociaż powiem wam szczerze, że jak pierwszy raz to grałem na Xboxie 360, to ta gra niekoniecznie mi się podobała. No, było coś takiego, że... Bo Metro Redux, ona... Język napisów polski, dajcie mi chwilę. Ta wersja poprawia troszkę...
I was born in Moscow,
Ale napisów nie ma.
but I remember nothing of that time.
Okej.
I was just an infant when the old world was destroyed in the flames of nuclear fire.
Okej. Ta wersja Redux
I, along with 40,000 others, were saved by retreating to the metro stations deep under the city.
poprawia strzelanie w tej pierwszej części.
Now, 20 years have passed, and going up into the embrace of an endless winter was left to a few brave souls.
Feeling. Między innymi. No i może przez to właśnie teraz mi się ta gra bardzo podoba. Po poprawkach w tej wersji, bo ja grałem,
The metro was our home
tak jak mówiłem wcześniej, na Xboxie 360, to nie podobała mi się ta gra.
and our fortress against the nightmarish mutants who roamed the tunnels.
To strzelanie było ode mnie takie sztywne, takie... Było wyczuć, że to robi
Still, we never gave up hope that we would return to the surface.
firma, która nie ma dużo doświadczenia w FPS-ach. Takie miałem wrażenie, no czy tak jest, czy tak było, nie wiem, bo nie sprawdzałem tego.
But one day, a new threat appeared, and we found ourselves in a war to determine the very existence of our species.
Ale tak to odczułem. No ale właśnie, tak jak mówiłem, ta wersja poprawia strzelanie i gra się, kurde, miodnie, fajnie się w to gra. No. Więc będziemy sobie fajnie pykać. Włączę sobie na pewno głos oryginalny, czyli rosyjski. Dubbing. Ale polskie napisy. Myślę, że tak będzie można było. Pamiętam, że tak można było na Xie. Ale czy teraz? Zobaczymy. Myślę, że tak.
O, a później sobie pogramy w Last Light. Drugą część. Opcje. Dźwięk. Trochę to ściszę, bo to za głośno mam. Głośnik, nie, to nie. Opcje gry. Celownik. Znacznik trafień, napisy. Podpowiedzi też mogą być jak na razie. Tryb celowania przytrzymaj. Stopień trudności normalny, zapisów polski, angielski, ukraiński. Aha, no gdzie rosyjski, jak to jest ukraińska przecież, czy rosyjski też jest, ale to ogólnie jest ukraińska wersja. Twórcy z Ukrainy stworzyli tą grę. Tak, niezłą gafę zrobiłem, kurwa, że powiedziałem Rosji. Znaczy nie, nie powiedziałem, kto to stworzył chyba. Jakie deweloperzy, tylko że oryginalny język rosyjski. Nie, oryginalny język ukraiński. Chociaż to się dzieje w Moskwie, w Rosji. To powinien rosyjski. Dobra, nieważne. To nie ma wielkiego znaczenia. Okej. Ukraiński, polskie napisy. Podpowiedzi też mogą jak na razie być. Bezprzewodowy, czułość, sterowanie, wibracje. Ja to wyłączę. I wydaje mi się, że nowa gra. Ciach. Wybierz styl gry. Przetrwanie. Niska dostępność amunicji i filtrów, bardziej zajadła walka i trudniejsze działania z ukrycia powodują, że tryb przetrwania daje prawdziwą posmak. Nie, Spartanie, tryb Spartanim. Aha! Tryb Spartanie Metro Last Light łagodzi nieco rygory walki i działania w ukryciu to najlepsza opcja dla graczy ceniących sobie wartką akcję i zmiany. Łatwiej jest też znaleźć amunicję. I zmiany. Łatwiej jest też znaleźć amunicję. Kurde, no ale to są dwa poziomy tylko? Nie, no to Spartanin w sumie. Chociaż... Dobra, dawaj przetrwanie. Normalny. Polecany dla pracy z doświadczeniem. No, normalny, dobra. Dobra, mamy to. Pięknie. Gamma mam też ustawione.
У тунелі робилося все холодніше і холодніше.
W tunelu panował coraz większy ziąb.
Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні.
Zbliżaliśmy się z młynarzem do powierzchni. Wkrótce zacznie nas smagać lodowaty wiatr.
Через хвилину ми мали опинитися на горі, наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею.
Trzeba będzie stawić czoła wszelkim koszmarom, jakie tam na nas czekają. Moja podróż trwała już dostatecznie długo, ale czy starczy mi odwagi, chęci, by ją zakończyć?
Я наближався до мети.
Nie wiem, nie wiem, hopie.
Коли ти залишав свою рідну станцію, чи думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ, чи прирікаємо його назавжди?
<clears throat> No dawaj do góry ty. <laughs> Normalnie zad jego widać.
Тримайся! Гоп!
Gra jest na... A, to zaraz opowiem.
Піймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост, Артеме.
Powierzchnię musimy...
Aha. Jeszcze, kurde, jeszcze pamiętam sterowanie w tej grze, tak mniej więcej. Niedawno grałem, jakiś czas temu. Grałem w Metro. Jak ona się nazywała?
Відкривай ворота, я прикрию.
Nie pamiętam. Trzecia część. Jest Metro trzecia, to jest trzecia część Metro. Ale nie zapomniałem, jak się nazywa. I nie podoba mi się ta gra. Serio, bardzo mi się nie podoba. Tam już jest otwarty świat. Znaczy są 4 huby. 4 czy 5 hubów jest. Chyba 4. Każda pora roku jest w tej grze przedstawiona, ale nie w tej, tylko w tej trzeciej części. To są takie 4 duże huby.
Понишпори у ящиках. Може, знайдеш що.
I nie podoba mi się to. Serio. Strzelanie tam w tej wersji jest takie, takie do bani, chyba jeszcze gorsze niż w pierwszej. Tej oryginalnej. Słabe. Fest do dupy.
Ти готовий, Артеме? За мною.
Dobra, mam amunicję. Zajebiście. Jest tu coś ciekawego. Mogę tu wejść. Ha! A latarka jest? Gdzieś pewnie jest, ale... Nie wiem, czy ma to sens teraz zbierać te pierdoły, czy ja je będę miał później w rozgrywce. Dobra, zgasiłem światło. Użyj menu ekwipunku, aby włączyć latarkę. Aha. I tak muszę przytrzymać? Nie ma takiego szybkiego dostępu? Słabo. Słabiutko.
Ну все, давай нагору.
Graficznie trzecia część sztos. Fajnie wygląda. Na kompie przede wszystkim z RTX-em włączone to w ogóle jest wymiot.
Нікого немає вдома. Не забудь надягти протигази перед виходом до поверхні.
Dobra, ale czy ja mam w ogóle...
Це концертна зала. Звідси до вежі два кроки.
Ale kurde, no najbardziej mi się nie podoba w tej trzeciej części strzelanie. Serio, tam jest moim zdaniem. Mówię tylko o swoim zdaniu zawsze, nie? Jak o czymś opowiadam. Wszystko subiektywna opinia, ale to jest takie słabe. To strzelanie w tej grze, no.
Masakra, nie? Ci przeciwnicy są w ogóle tacy dziwni, tak dziwnie reagują, tak nie czuć w ogóle... Kurde, nie wiem jak to opisać. Jakbym strzelał do manekinów, takie to jest słabe. Dobra, ale co to w ogóle za ścierwojady tu są? Są jakieś zmutowane szczury. Gra się toczy... Była wojna nuklearna.
Потягли.
Rosja puściły bomby na inne kraje, inne kraje na Rosję, no i przetrwali ludzie w metrze. I są tutaj takie dziwne stwory zmutowane, jak na przykład szczury takie ogromne, między innymi.
Рушили.
No i chodzi o to, żeby przetrwać, no jakoś wiązać koniec z końcem.
Наша ціль. Нарешті.
Na powierzchni jest
Мельник на зв'язку. Ульман, як чуєте? Прийом.
promieniowanie, w niektórych miejscach większe, w niektórych jest słabsze. No i jakoś tak się to żyje, jakoś to się kręci.
Ми біля вежі.
No.
Повторюю, ми біля вежі. Група вже вирушила. Прийом. Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі.
Maskę mogę sobie przycierać, fajny bajer.
Наступний сеанс зв'язку, коли піднімемось на вежу.
Pod L1.
Як чуєте? Ходімо. Решта вже, напевно, на місці.
O kurde, chłopie. Fajna fura. <laughs> Batmobil. Zawierej.
Як дісталися, товаришу полковнику?
Siema.
Що це за шум? Чуєте? Якого дідька?
Exodus. Tak się nazywała trzecia część chyba. Metro Exodus. Kurwa, co tu się teraz dzieje? Konie? Po betonie? Patrz, ile szczurów. No, w sumie nie ma się tu dziwić. Szczurów zawsze jest mnóstwo. W kanałach.
Спину! Спину пильнуйте!
Ale tu jest.
Здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці.
Ojej, ojej, ojej. Jak się czai? Daj, kurwa, ogon. A nie mam amunicji. Jaka lipa. A nie mogę ja wejść tam? Na te działko? No i też ciężko amunicja jest. <laughs> A tu ktoś jest, fajna lipa. No to dupa. Ale ja nic nie mogę zrobić. Nic, nie mam amunicji, nie mam miecza, nie mam scyzoryka. No właśnie.
Ale to tak miało chyba być. Demony jakieś latające są, o, nie wiem, zmutowane nietoperze chyba. Żadne obrzydlistwo. I działka nie ma. Fajna lipa.
Метро – це наша домівка. Це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна.
Okej.
Тобі є заради чого і заради кого жити.
20 lat.
Але після появи покручів усе змінилося, ми стали іншими.
Hunter. Gra w ogóle jest na podstawie książki. Czytałem. Są chyba 3 części. Tak, 3 części są książki. Później są jakieś odłamy też, ale to nie napisane przez tego przez twórcy, który napisał oryginalną trylogię. I teraz tak, pierwsza książka zajebista, bardzo mi się podobała, bardzo naprawdę coś. Druga to było takie nie, taka zła była, tak mi się nie podobała, Jezus Maria, no. Masakra, choćby to pisał ktoś inny, a to ten sam artysta?
Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер.
Ten sam twórca pisał, no.
Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги.
To jest niepojęte jakim cudem. Znaczy, no, takie ja odebrałem wrażenie, tak? Jak ją czytałem. Nie podobała mi się konkretnie. Trzecia zaś była lepsza od drugiej, ale i tak odstawała od pierwszej.
Йдемо, Артеме, йдемо.
Więc jak ktoś by się chciał zabrać za czytanie, to polecam pierwszą część. Serio, pierwsza część zajebista.
Таке пройшов. Цього не боюсь.
Dalej to już <laughs> nie ma sensu.
То що ти надумав зробити з чорними?
Станції недовго залишилося, якщо напади чорних не припиняться. Ми маємо щось зробити.
No i tak jak mówiłem wcześniej, są jeszcze takie inne odnogi, że inni twórcy pisali swoje, dopisywali do metra, tak jakby swoje opowieści.
Та що ще ми зможемо вдіяти?
Znaczy swoje, nie prywatne, no ale wiecie, co mam na myśli, nie?
Давай послухаємо Хантера.
Odrębne historie pisali w tym świecie metro. O.
Привіт, Артеме. Минулої ночі вони знову
Czy były dobre, czy nie, nie wiem, nigdy nie czytałem.
переповнений.
Jakoś nie czułem potrzeby. Troszkę się zraziłem tą drugą i trzecią częścią. Kurde, nawet to fajnie wygląda.
Петре!
Peter.
А, вибачте, не впізнав.
Spoko, no. Efekty cząsteczkowe? Zawsze podobają mi się, no. Zawsze jest plus 50 do wyglądu.
Lubię takie małe smaczki, bajery.
Як поранені? Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли. Чорні вбивають не одразу.
Cienie.
Але вони наче розривають нам мозок, душу рвуть. Люди божеволіють і помирають рано чи пізно.
Umierają z głodu na pewno. Nie dajecie im jeść.
Дістатися! Стривай-но.
Albo zabijacie ich specjalnie, żeby później ich żreć.
Ні, забирайтеся, не чіпайте мене!
Zabieraj to się patety.
Якого дідька? Хто це може бути?
Hunter, nie? Znajome.
Це Хантер. Усе добре.
Покручі не стукають. Давай, відчиняй бісову браму.
Przydałaby się jakaś broń. Fajny kozak.
Ласкаво просимо на ВДНГ, Хантере.
Powiem wam to.
Дякую. А тепер замкніть ворота.
W Rosji musi być niezłe.
Давно не бачились, Хантере.
Może niekoniecznie, nie no, na całej Rosji nie, ale w Moskwie musi być niezłe rozwinięte te metro.
Радий бачити тебе, Сачко. Здорово, Артеме.
Ну, Хантере, які вісті з полів?
Siema.
Що в світі коїться?
Ну як? Та все як завжди. Все говорять тільки про вашу станцію і про цих ваших покручів.
Nieumarłych. Zombie. Ha.
Артеме, я тут придбав древні листівки з виглядами Нью-Йорка.
Co ty gadasz?
Тримай.
Dawaj.
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове.
O!
Що там за чортів?
Щось страшне.
Чорні? Так? До біса деталі.
Ciorny.
У нашому ордені є правило. Ворогів слід винищувати.
Чорні вбивають.
Тривога. Хтось проник до головної вентиляційної шахти. Вони йдуть згори.
Чорт забирай! Лише цього бракувало. Чорт, тут же за стіною наша лікарня!
Кириле, бери своїх, закривай тунель.
Саничу, ми залишаємось в цій залі.
Згода.
Давай!
Артеме, бери зброю.
Dawaj broń. Dawaj givera. Co ty gadasz? Rewolwer.
О, дідько, де ж вони вилізуть?
Poniosło cię, gościu.
Вони прийдуть сюди. Лікарня поруч. Запах крові.
Ale kurde, rewolwer. Nie. Stąd, na bank stąd, patrz. Mury beton. I teraz obcy wyskoczy. Ciach, patrz, prawie jak obcy. Dawaj go. Zastanawiam się, czy by się nie pograć w obcy izolację. Ale to jest gra skradankowa. I tak jakoś gry skradankowe nie wchodzą zbytnio.
Безнадійно! Нам їх не зупинити, Хантере!
Nie być miękki.
Patrz, no kurde, a nie, już nie żyje. Co mu się z łapą robi, chłopie? Jak Menel prosi o 5 zł. Księciuniu, masz na piątaka. Kurde, tu jest. Ile tu jest? No bo kurde, jakbym miał lepszą broń, a nie rewolwer.
Артеме, з тобою все нормально?
No chłopie, amunicji nie mam.
Звичайно, оцей вже не пропаде.
No, po 20 na bank. Strzelec wyborowy po 20.
Які ж це чорні. Звичайно, тунельна нечисть.
Ciorny, jaki tam ciorny.
Навіщо ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя – страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки.
Homo novus.
Чорні – це не просто покручі.
Ciorny.
Це гомонобус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас.
Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів?
Homo novus.
А коли вирушу до пекла, прихоплю з собою цих твоїх гомоновус.
Ти що, думаєш, ти ковбой з американських фільмів? Піди, глянь! У мене в шпиталі десяток перевірених бійців пускають слину і бурмотуть нісенітниці.
Z amerykańskich filmów. Ciorny.
Усе
Szybko, kurde. Ale nie z tą bronią. Mogę ich posmyrać po pleckach. Podropać. Podrapać po pleckach ich mogę, o, po tych pryszczatych. Tamten oszalał, ty. Normalnie oszalał. Co mu się dzieje? To ciorne. <laughs> To są ci górnicy. Ciorne to są górnicy. Grubiorze.
Одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельником.
Fest maja gościu, nie żeby sam się zapuszczać w tunel.
Розповіси йому, що трапилось зі мною.
Kaj są ciorne.
Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання.
Fest. Albo jest głupi jak but, albo ma jaja. Cojones do kolan.
Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
Kurde, za głośno to mam, muszę to przykręcić trochę.
Хантер не повернувся. Утекти з ВДНГ мені було непросто, але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван.
Караванник набирав охоронців, і я завербувався.
Ochotnika, pewnie, dobra. Jedziemy dalej. No kurde, jak się przyjaciel nie pojawi, no to trzeba mu pomóc, no.
Кондуктора нажми на тормоза.
Nie jesteśmy frajerami, żeby go zostawić.
Як маленьке родне. Ну нарешті. Ти в
Ale ja bym to chłop przykręcił, to za głośno jest.
своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду. Дивися, нічого не забудь.
Spoko. Dawaj.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, опять лежит на лед.
W tej grze, jak się nie mylę, to można nawet spotkać książkę Metro 2033. Jak ją kiedyś tam... O, tu jest, patrz! A, widzisz? Mówiłem, jest. Co on tu ciekawego ma? Nie wiem czemu, ale Ukraińcy i ruskie kojarzy mi się właśnie tak troszkę ze śpiewaniem, że lubią śpiewać. Serio, nie wiem, czy tak jest, czy nie, ale...
І чого я терплю?
А тепер давай намалюємо щось інше.
Co my tu mamy ciekawego?
Давай намалюємо хатку, в якій ти хочеш жити з татом і мамою.
А хатку велику?
A tatko nie żyje. Zeżarli go ciorne. Co, idziemy?
Вибач, Артеме, тут поки що зачинено, тільки вартові можуть пройти.
Fajnie, ale może napisy by się przydały. Czyli tak, tu nie.
Пробач, хлопче, поки що не можу тебе пропустити.
To muszę tu iść, przecież kurde. Tu byłem i co?
Кому від кого слід було триматися подалі, я б перепитав.
Aha, tu. No fajnie ze mnie jest. Ślepak.
Ну от, а цей чоловік такий статечний, обертається до мене і каже: дівчино, якби моя дружина, я був би на землі.
Przytrzymaj panel dotykowy. Nie, to nie.
Ну, а я йому, що ж ваша дружина так не готує? А він мені, ну, взагалі-то я.
Okej, ale kurwa jakoś...
Нікого немає вдома.
Jak ten dziennik otworzyć? Tam było przytrzymaj, nie?
Усюди бруд якийсь. Неможливо просто. І люди брудні. Брехуни.
No bo tu jest aha, tu.
Суцільні. Ти правий, хлопче, усюди бруд. Та й від тебе посмердь.
Dobra.
Петю,
Co to jest? Co to są za pomyje? W karty grają? Nie. Żrą. Pomyje. Potrawka ze szczura albo z chrząszcza.
Та ти під ноги глянь. Наслідив тут
Z chrząszcza. Z karalucha. Podobno karaluchy potrafią przeżyć nawet bez głowy. Ciekawe, nie? Ciekawy mechanizm.
Добре, тату. Вибач, я так більше не буду.
Ale czemu ja tu kurwa napisu nie mam?
Та за що це?
Jest jakiś handel.
Без доброго автомата, вважай, не
Dawaj. Stosy, chłopie. Nie no, szkoda mi kasy. Pewnie znajdę jakąś broń po drodze
мусь себе поважати.
od kogoś innego dostanę.
Знову нажерся.
Od umarlaków znajdę. Albo zabiję kogoś i będę miał. To jest amunicja.
І кольорові і цукерку, і олівці можна?
Ty chtorina. Pizdziec.
Ти чого, Артеме? Ти що, бляха, з порожніми руками до зібрався?
Zbrojowni? No widzisz? A chciałem... No i dobre, no, że nie kupiłem.
Гей, Артеме, тобі зброї не треба?
No.
Давай ну подивимося.
No dawaj coś.
Автомат калібру 5,45. Зроблено на Кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за 2 секунди, тому називається байстрюком. <laughs>
Sobak.
Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Універсальний зарядник для ліхтаря. Заряджати батареї.
O, do tego.
Ну і протигаз.
Do latarki.
Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе.
Tak, bo jak będę używać
Армійські аптечки про всяк випадок.
latarki przez długi okres, to te światło będzie coraz to
Тепер усе неначе добре.
jak to się mówi?
Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру.
Jaśniejsze i na odwrót.
Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися.
Słabnąć. Światło po prostu będzie słabnąć, tak? I mamy taką ładowarkę, żeby te światło na nowo zwiększyć.
Хокей!
Żeby tak jakby dodać mocy do tej latarki. Zaraz wam pokażę, tak mi się wydaje. Może niekoniecznie chyba w tym odcinku, ale... Dobra, czekaj, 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 tu muszę iść.
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі? Я ось ніколи Москви не бачив, тільки старі світи.
Żadne tak w ogóle w metrze mieszkać. Ja cię kręcę, masakra. Gdzie? No, kurde, no można zwariować.
Здоровенькі були, Артемчику, як сам?
Świnki. Świnie. Guzie. Jest guzie.
Хочеш приручити? Ну чи всиновити, недорого.
Świnie. Muciki.
Та дай мені хоч віддихатися. Працюй сам без перекурів.
Świńskie.
О.
Ciuple, dużo mają tych świń. Świnie. <laughs>
Артеме, сюди! Давай, курва, швидше, ну!
Co on powiedział? Kurwa.
Вітаю! Ну що, готовий висуватися?
Lekko. To sobie zostawimy na kolejny odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie i wydaje mi się, że to będzie zajebista seria. Serio. Już nie mogę się doczekać kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Kurwa, co ja robię? <laughs>